Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak scalić komórki w Excelu. W tym celu idziemy do zakładki Narzędzia główne, a następnie w grupie Wyrównanie wybieramy opcję Scal i wyśrodkuj. Wybieramy ten trójkącik i widzimy, że mamy do wyboru cztery możliwości. Teraz omówię wszystkie cztery opcje. W pierwszej kolejności wybieramy sobie komórki, które chcemy scalić. Ja z tych 8 komórek chcę zrobić jedną. I teraz pierwsza opcja, scal i wyśrodkuj, robi nam dokładnie to, czyli łączy te 8 zaznaczonych komórek w jedną większą, przy czym tekst pojawia się na środku jako wyśrodkowany. Cofnijmy sobie. Wybierając trzecią opcję, scal komórki, uzyskujemy podobny rezultat, ale tekst nie jest już wyśrodkowany. Cofnijmy sobie ponownie i sprawdźmy, jak działa kolejna opcja. Tym razem scal wszystkie. Jak widzimy, opcja ta nie scala nam wszystkich komórek, tylko scala nam wyłącznie wiersze. A zatem wszystkie cztery komórki, które były w tym wierszu, scaliły nam się w jedną i cztery komórki, które były w tym wierszu, scaliły nam się w jedną, natomiast nie scaliły nam się wiersze jako jeden wiersz. Gdy chcemy cofnąć wprowadzone zmiany, mamy do wyboru tą czwartą opcję, czyli rozdziel komórki. Klikamy sobie i widzimy, że z powrotem mamy 8 komórek, przy czym akurat straciło nam się obramowanie, więc jest to może troszkę mniej widoczne, ale wystarczy, że wybierzemy sobie tutaj z powrotem obramowanie, klikamy wszystkie krawędzie i dokładnie mamy z powrotem 8 komórek. Na koniec ważna zasada przy scalaniu. Jeśli chcę scalić komórki, gdy tylko jedna z nich posiada już jakieś dane, to wtedy mogę to śmiało robić. Klikam sobie scal i wyśrodkuj i widzimy, że te trzy komórki scaliły mi się w jedną. Natomiast jeśli chcę scalić w komórki, w których wszystkie trzy posiadają już jakieś dane, to musimy mieć na uwadze, że dane zostaną zachowane tylko w lewej górnej komórce, a w pozostałych się stracą. Zobaczmy sobie, jak to działa. Scal wyśrodkuj. Pojawia nam się tutaj ostrzeżenie. Klikam sobie OK i widzimy, zachowało nam się tylko nazwisko z lewego górnego rogu.